Tej strony Teku i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Teraz to jest film z Idle City Empire. Bardzo was przepraszam, od razu kiedy zainstalowałem tą grę, tylko dosyć dużo grałem. Ale to jest taka gra dosyć raczej różnych wykonawców niż Make More. Już miałem z Make More dwa filmiki, jeden się dokładnie teraz wysyła. Czy nie teraz. No jeden z dwóch filmów już się wysyła, ale przepraszam, że od razu ogólnie nie zacząłem wam pokazać, więc zaszłem już dosyć daleko, ogólnie pokazuję wam. O co chodzi w tej grze, to jest taki typowy, że po prostu się to jest takie miasto i się kupuje i się odbiera, no i tak dalej, i tak dalej. I patrzcie, patrzcie, ile dostałem. I moja pani oczywiście mówi hej, hej, bo jej nie obchodzi, że nagrywam, ona będzie przeszkadzać. Okej, to robi 27 codziennie, tutaj 73 codziennie. Okej, ja chcę to, co robi 73, a to jest było bardzo dużo. Ciekawe, czy ile to kosztuje. Co ja mam? Mogę to na raz upgrade'nąć, a na dwa. Ciekawe, ile to daje. To jest bardzo kosztuje. Hurra, hurra! 10. Cały czas jakby 10 razy akcept. O nie, przepraszam. Akcept? No chyba akcept to daje. Reklama? Tak, oczywiście, reklama. Tak sądziłem. Moje filmy nie zawierają reklam ogólnie, ale zawierają takie reklamy. Lub nie wiem, czy YouTube wkłada reklamy do moich. Bo ogólnie tak działa YouTube, że po prostu robisz sobie filmik, jeśli jesteś wystarczająco popularny, to YouTube po prostu wstawia ci filmik i YouTube po prostu nie pyta cię o zgodę, wstawia reklamę, którą zgodnie z wykonawcą da tą reklamę i po prostu jest tam reklama, a YouTube po prostu daje ci pieniądze, nie masz wyboru. Okej. Więc teraz... Okej, teraz odbieram najgorszy moment na odbieranie moich... Okej. O co? Ile tu jest tych UFO? Ile tu jest tych UFO? Ile? To było maksymalna ilość UFO, jakiekolwiek widziałem. I ile to UFO? No, ja tak sobie nabiję za tym położę pieniądze.
Okej, na razie nie mam czasu. Okej. Okej, na razie czas to otworzę. A sądzę, że na początku było bardzo nudno. Bardzo musiałem grać, żeby wejść na taki wysoki level. Teraz otwieramy te chesty wszystkie, czyli te bugi. I ciekawi, jakie będą testy, ta największa paczka. Ogólnie obejrzymy jedną reklamę, żeby dostać to wszystko, te wszystkie. Co mam 4, jaki hardcore, ile od tego dostałem. I to będzie najciekawsze. Ja się boję, co to będzie, jaki hardcore. 5 razy profi, wszystko co dostanę i jeszcze 2. Nie, to jest najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek dostałem. No, za 10 trylionów kupię sobie jeszcze jedną. No możesz, nie chcę. No nie jestem najlepszej rzeczy, no po prostu. Okej, teraz jest collect. Normalnie jakbym wczoraj odebrał, miał internet, to bym dostał jeszcze wczorajszego rewarda, ale nie zrobiłem tego. Więc teraz upgrade'ujemy na bardzo wysoki poziom wszystko. Ogólnie ja bardzo dużo, wszystko na 200 poziom minimalnie. Oby się udało na 200. Jest. Nie, to na pewno się nie da na 200, a może? Nie, nie udałoby się i tak. Ale to spróbujemy upgrade'nąć. I tak zostało dosyć dużo. Okej. Ale w międzyczasie, kiedy ja wszystko upgrade'owałem, to już wszystko się napełniło. Więc teraz wystarczy to, wystarczy tylko, żeby to upgrade'ować.
Jestem na takim wysokim momencie, że niektóre, że na przykład jestem muszę dostać, czyli ile potrzebuję, żeby to najmniejsze. Ok, no to potrzebuję 236A, no to 600, no to BB, DD, 3AA. Ok, czy policja trzeba kliknąć? O, dwa diamentarz. Jestem, no aż, no nie wiem, ale czy aż U2AA. 2 to jest dosyć duża liczba, więc mogę tylko raz upgrade'ować to, co jest warte najmniej. Ogólnie na tym polega ta gra, po prostu trzeba sobie ciągnąć. I mogę się tylko upgrade'ować jedną rzecz cały czas, to na resztę mnie nie stać. A to jest taka typowy gra idle. Ogólnie ja bardzo lubię takie gry. Będę się tylko puszczał reklamę. Okej, a ten film jest krótki. O, lubię tą piosenkę. Ty, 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 ty. Bardzo proszę, próbuję śpiewać, ale... Okej, koniec reklamy. To była genialna rzecz. Upgrade pasta sposób. O to chodzi. O, thank you, a czyli dziękuję. Tak to wygląda film, trwa już 8 minut. I tak dosyć mało się udało zrobić. Więc co, że uwaga, jeśli będziemy sobie mówił. To będzie tylko rozkoszła jego piosenka, bo są takie fajne normalnie. Okej. Jakby co, ja się nie będę się nudził, ale na bank to najgorzej jak się będzie dało. A czyli to jest taka minigierka. Czyli nawet jak najgorzej się zrobi, jak się da, to i tak się wygra. Wiecie, może zrobiłem to bardzo słabo, to i tak to najprawdopodobniej wygram. Lub to może nie wygram nawet. A nie, to było chyba tak nastawione, że tego na pewno nie wygram. Nie, albo i wygram. Nie, to było tak specjalnie, że nawet cokolwiek bym zrobił, to bym wygrał. Co? Nie. Po prostu sądziłem, że przegram to. Po prostu albo jest tego, że ty zawsze wygrasz. Okej, 5 diamentów dostanę za 15 godzin. Właśnie tak ja to zrobiłem.
Więc puszczam sobie reklamę. Ogólnie możecie teraz przestać oglądać ten film lub sobie oglądać po prostu reklamę razem ze mną, dlatego bo ten film jest ogólnie trochę za krótki, żeby go tak zakończyć. Albo nie, dla was to będzie chyba za nudne. Na pewno sobie w międzyczasie, kiedy puszczę te reklamy, to coś się stanie, więc zostańcie. Polecam wam to. Okej. 10 minut już trwa dokładnie teraz. Okej, 4 godziny warp, time warp. Okej, następne. O, tak, ja to wszystko dostępne.
15.
Just a sec.
I've seen you done it several times. Where did you get that money from?
I cannot stop playing. I play it at work. I play it everywhere. The best thing about it is you can win real money.
Poczekajmy sobie.
I'm talking about big, big cash.
Ogólnie. Okej, następne. Okej, że podczas tych reklam teraz nic nie mówię. Okej, bardzo was za to przepraszam, ale na razie nie mogę. Teraz puszczę sobie reklamę, o co w tej reklamie chodzi. Ma się klikać po prostu? Na pewno to jest tylko nastawiony trik. Na pewno za trzecim razem, jeśli lub za drugim kliknę. Proste reklamy są takie, że zawsze się wygrywa. Nie, teraz to była tylko trik, ale jak nie nabieram. Ostatnie, no i się uda. To jest albo reklama, nie, to nie jest chyba reklama. Chyba parasol, nie, także nie. Almost there. O nie, to było straszne. Boję się, to była straszna reklama. Ale cokolwiek bym zrobił, na pewno by źle wyszło.
Nie, to jakby ja reaguję tak na te reklamy, po prostu ta gra nie jest fajna. To fajnie. Co nie no. Mówiłem, że opłaca się zostać do końca. Widzieliście, co się stało na końcu. Powiedzcie mi w komentarzach, czy opłacało się dotrzymać do końca, jeśli dotrzymaliście oczywiście. Okej. Okej, to jest tańsze teraz. Teraz tyle samo, teraz te tańsze, teraz te tańsze, teraz te tańsze. Ja zawsze klikam w te najtańsze. Okej, teraz to jest najtańsze. No teraz na nic mnie nie stać. Serio. Wow. Ogólnie zapisałem tą grę tylko o to, że mówią, że to jest farma. Ale miałem tą grę tylko tak samo, doszłem dosyć daleko, chciałem już to nagrać, ale powiedział mi, że nie mogę. No więc... A to mogę was tylko przeprosić. Gru. Co? To już nie kosztuje, to nie jest tak. Okej. Okej. Na tym kończymy ten odcinek. Pa!